Cześć, siemano, to oczywiście jest The Order, witam was w kolejnym moim odcinku z Minecrafta Przygody. I dzisiaj będziemy, no niektóre osoby się pewnie domyślają, po co jest ten kilo. I też trochę po tytule. Dzisiaj mam zamiar skończyć z rakietą, która nam przeszkadzała. Właśnie idziemy to zrobić. Ale też dostałem bardzo niepokojący list od naszego komendanta, żebym się udał do ścieków i złapał bardzo ważnego przestępcę. Nie wiem, czy mi się to uda na tym filmiku. Jeśli nie, to jutro będzie następny. Ale teraz musimy po prostu to zniszczyć, bo ja już nie mam siły do tej rakiety. Ta rakieta tyle szkód nam tutaj zrobiła, że po prostu ją trzeba zniszczyć. I w ogóle też mi powiedzieli i pewnie wszyscy myślą, że tak od razu można było tą rakietę zniszczyć. Otóż nie, nie można było, bo ta rakieta wybuchła i prawdopodobnie zmiotłaby połowę naszej miasteczka naszego. Bo najpierw trzeba ją unieruchomić, czyli żeby przestała działać, nie? I dopiero później można zacząć ją niszczyć. No i właśnie, już po tej rakiecie, która nam przeszkadzała przez tyle dni. W sumie nie przez aż tyle, bo mi to przez parę dni, może dwa, może 3 dni przeszkadzała. No i proszę bardzo, mamy diamenciki. Jest ok. A teraz musimy się oddać, musimy pójść do komendanta i się dokładnie zapytać, o co chodzi z naszymi ściekami, że jakiś bardzo ważny przestępca to jest komendant? Nie, nie znam człowiek, nie będę się go pytał w ogóle, gdzie jest komendant. Pewnie jak zwykle jest tu. Komendant. Witam, panie komendancie, pan napisał mi list, że trzeba zejść do ścieków. Tak, trzeba zejść do ścieków, ponieważ w domu może być bardzo niebezpieczny przestępca. Musimy go złapać, lecz nasze siły nie mogą wejść do ścieków, ponieważ on co chwilę nam umyka, ale ty musisz tam wejść. Ale czemu ja? Czemu nie może pan swoich policjantów wsadzić tam? Niestety on ich wykryje, ty jesteś bardzo sprytny. Uratowałeś nas, nasze miasteczko przed tą rakietą. Więc ty musisz to zrobić. Dobrze, komendancie, ja to zrobię. No i sami słyszeliście.
Komendant mówił, że to właśnie trzeba było zrobić. I ja też w tym liście dostałem, żeby nie z normalnych ścieków ze swojego domu schodzić, tylko niestety z domu naszego burmistrza. Mam nadzieję, że go nie ma. Dobra. Trochę musimy, wolę bidet zniszczyć. Dobra, weźmiemy ten bidet. Teraz idziemy. Nie mamy inną stronę, tylko tu. O kurczę, no. Jak to jest ciężko. O kurczę, no to teraz mamy rozwietlenie. To jest chyba główna sala ścieków. No i chyba coś jest nie tak. Zobaczcie na to wgniecenie. I ziemia tak głęboko. Coś tu jest źle. Bo jest źle, no zobaczcie. Pistony. Te tłoki. I tu jeszcze jedna jest. No, standardowe wejście. Ty, to może być jakaś miejscówka. Zdecydowanie. <clears throat> Zobaczcie. Tu mamy szafę graficzną. To tak śpiewa. No. Tu mamy coś. Tu w ogóle mamy alchemię. Wszystko do alchemii. Zobaczcie, główny fantom się robi od wolnego opowiadania, układania miksturki. Dobra, to jest dość niepokojące. Ale wiecie co? To może być źle. To może być coś złego, więc... Zabierzemy mu trochę z podłogi, żeby nie było, że jesteśmy złodziejami. Zakryjemy mu to, nikt tu już nie wejdzie. A, jeszcze trzeba otworzyć tamto. Żeby myślał, że jest wszystko spoko, ale to tak naprawdę nie jest spoko. No bo oczywiście tu był The Order i rozwalił mu wszystkie, zmasakrował jego wszystkie plany. Ale niestety nie było go tam. Musiałbym chodzić i szukać też po ściekach go. Ale ścieki są niestety tak duże. I tutaj tak się łatwo zgubić, bo tu nie ma w ogóle słońca. No, burmistrz się nie obrazi. Dobrze, bo tu w ogóle nie było. A teraz musimy iść do komendanta. Komendancie! Znalazłem jego bazę, ale nie było go w niej. To podejrzane. Roześlę swoich policjantów po naszych ściekach i dowiemy się, gdzie on jest. Dobrze. I jakby co, komendancie, zablokowałem mu wejście, nie wejdzie już tam. Bardzo dobrze uczyniłeś.
Dobra. Patrzymy jak czas. 6 minut. To będzie jeden z krótszych odcinków. I oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi wszystkimi filmami. I oczywiście dobijmy 15 subików, będę bardzo zadowolony. I oczywiście, jeśli klikniesz łapeczkę w górę i dobijemy pod tym filmikiem 5 łapeczek w górę, każda jedna łapeczka w górę to jeden mniej przestępców na naszym miasteczku. Oczywiście, jeśli dobijecie 10, dobra, nie tak? Jeśli dobijecie 10 łapeczek w górę, to ten przestępca zniknie. Obiecuję to wam, ja go złapię. A teraz już się z wami żegnam.